Łódź. Przemysłowo-kulturalne centrum Polski. Miasto ciągłych przemian i rozwoju. Taką kolej rzeczy trzeba zdecydowanie chwalić. Dzięki temu nasze miasto może rozkwitać. Jest jednak druga strona medalu. Wiecznie zakorkowane, nieprzejezdne centrum Łodzi na pewno niejednokrotnie dało się we znaki kierowcom samochodów.
Dzisiaj mamy zamiar sprawdzić, czy istnieje efektywna i ekonomiczna alternatywa dla naszych czterokołowców. W celu porównania ze sobą kilku środków transportu przeprowadzimy wyścig. Michał, lat 18. Prawo jazdy zdane za pierwszym podejściem. Dzisiaj Michał będzie jechał Fiatem Seicento. Michał, dlaczego Fiat Seicento?
No wiesz co, słuchaj, moje Lamborghini akurat jest w garażu, bo przerabiam na gaz, w Łodzi nie opłaca się jeździć samochodem na benzynę, więc muszę coś zmienić.
Opowiedz nam coś o swoim samochodzie.
55 koni, 1108 cm3 pojemności, czysta moc.
Mikołaj i Michał, oboje po 17 lat, zdecydowali się na podróż komunikacją miejską. Dlaczego?
Ponieważ transport publiczny jest tani, a w Łodzi mamy bardzo bogatą ofertę linii.
Musimy wspierać budżet naszego miasta, to jest po pierwsze. Po drugie, klimatyzacja jest zawsze doskonała. Można poznać też ciekawych ludzi.
Osobiście zdecydowałem się na podróż rowerem. Sami zobaczycie dlaczego. Zaczynamy!
Well, hello there. My, it's been a long, long time.
Dobra, no to zadzwonię do Jakuba. Do kogoś musimy zadzwonić, żebyś...
Na pewno odbierze.
A tutaj jest. A czekaj, to nagramy go przy okazji.
Nie chcę go zabić.
Rowerek daje radę.
No i on wygra na 100%, nie ma szans.
Nie wygra!
Nie ma szans.
Musimy wygrać!
W Łodzi przez te kolejki to stoi, będziemy godzinę stali teraz.
Gdzie on jest?
Już.
Dawaj.
Well, hello.
Najgorsze w tym wszystkim jest to, że nie wiemy, gdzie Jakub, bo on jeździ na rowerze, więc nie odbierze telefonu.
No jak? Właśnie, no to tak, to nic nie wiemy.
Więc jesteśmy tak trochę w ślepo lecimy. Wiemy, że wygrywamy z komunikacją, ale to nie jest jakaś niespodzianka. A no chłopaków musimy, znaczy Jakuba musimy po prostu ominąć szybko. Jaki szybko?
Rower jest najlepszy.
Wiecie, że czekamy na was 20 minut?